Zasilacz, płyta główna, procesor, karta graficzna, napęd DVD, stacja dyskietek oraz dysk twardy. Teraz należy procesor, który jest przymontowany do płyty głównej, na który na niego nałożony jest radiator, ten srebrny grzebień. Na radiator zainstalowany jest wentylator. Oba dwa te elementy mają za zadanie schłodzenie procesora podczas jego pracy. Procesor służy do przetwarzania danych transportowanych z pamięci RAM. Jedna kość pamięć RAM. Jest to pamięć tymczasowa, w której są przechowywane dane potrzebne do obliczeń, z których korzysta procesor. Zainstalowane w płycie głównym za pomocą plastikowych zaczepów. W tym miejscu znajduje się karta graficzna, która jest zamontowana do płyty głównej za pomocą plastikowych styków. Odpowiada za przetwarzanie danych. Bateria, zasilający zegar czasu rzeczywistego oraz pamięć ROM, na której zainstalowano oprogramowanie BIOS, pozwalające na otworzenie systemu operacyjnego.